Sponsorem programu jest Cyfrowy Polsat, dostawca dekodera EvoBox P V R i aplikacji mobilnej Cyfrowy Polsat Go.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu P Z U, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.
Jak dłużej postoję w tych zapachach i przeniknę, to będę do schrupania. Informacja dla rodziny po powrocie. Proszę Państwa, gotujemy dzisiaj w Bezpiecznej Zimie z GOPR i mamy pierwszą taką potrawę, przekąskę. Adamie, co tutaj mamy?
To mamy właśnie placki ziemniaczane z twarożkiem szczypiorkowym i do tego wędzony pstrąg. I jeszcze żeśmy to podkręcili troszkę yy, przy tym yy, dżemem z, z jarzębiny.
To jest dżem z jarzębiny. A to zielone, co jest jako dekoracja?
Tak, tak. To jest tak zwany mikrogroszek, czyli są wszystkie te mikrusy, yy, które, które rosną normalnie w malutkich gabarytach.
Aha.
A jeśli nie mamy czegoś takiego, możemy, nie wiem, kiełki jakieś położyć?
Dobry by był koperek, ale z racji, że tak powiem, troszkę tu chłodno, to nam go padł nam.
A Rozalia, teraz powiedz mi taką rzecz. Czy takie placki podaje się na ciepło, czy można je także jeść na zimno?
No można jeść na zimno, także ja myślę, że tak. Na ciepło i na zimno.
A powiedz, czy to, że tutaj jest bardzo niska temperatura na stoku, a wy cały czas gotujecie, to w jakiś stopniu wam utrudnia pracę?
Nie, ja myślę, że nie. Na zimno.
A jeżeli chodzi na przykład właśnie o potrawy, no bo wiadomo, te placuszki szybko nawet na tej patelni nam stygną.
No ale szybko się pieką. <laughs>
A jak sobie, jak sobie można pomóc w ucieraniu ziemniaków?
Szybko się pieką oczywiście.
Bo nie wiem, ale zawsze z tym mam największy problem. Placki tak, są smaczne, ale to ucieranie.
My na kuchni używamy maszynki, która tutaj stoi. Tylko tak jak mówię, no trzeba ją gdzieś tam pilnować, żeby, żeby nie za długo te placki w tej maszynce ścierać, z racji tego, że one wypuszczają bardzo dużo wody i wtedy placki się nam będą rozpadać, będą się bardzo źle smażyć.
Czyli...
Także no każdy na pewno gdzieś tam w domu jakąś maszynę ma i sobie ją musi wyczuć po prostu. Także, ale tradycyjnie ręcznie, ręcznie ucieramy.
No dobrze, proszę państwa, to było nasze kolejne spotkanie z gotowaniem. Kolejne spotkanie z gotowaniem. Ja tutaj udaję szefa kuchni na chwilę, bo chciałabym mieć jakikolwiek udział w tym gulaszu z sarny, który się przygotowuje.
Nieźle ci to idzie.
Dobrze, proszę państwa, do Rozalii i do Adama powrócimy za kilkanaście minut ponownie. Natomiast teraz już chcemy państwa zaprosić w miejsce niezwykłe.
Dokładnie. Byliśmy w rezydencji prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Przepiękne miejsce. Dużo historii, dużo się dowiedzieliśmy właśnie w tym miejscu.
A opowiadała nam o tym wszystkim pani Bogumiła Czyż-Tomiczek, przewodniczka właśnie po rezydencji prezydenckiej. Zapraszamy. Drzwi rezydencji otwarte teraz dla widzów Polsat News.
To tu czasem odbywają się bardzo ważne spotkania, ale to tutaj prezydent, kiedy zechce, przyjeżdża i ma odrobinę prywatności.
Tak, proszę Państwa, będziemy teraz zwiedzać rezydencję prezydenta Rzeczpospolitej w towarzystwie pani Bogumiły, która nas po tym miejscu oprowadzi. Tylko na początek jeszcze zapytamy, jak dawno powstał ten zamek, jak dawno powstała ta rezydencja?
Zamek był projektowany przez profesora Szyszko-Bohusza w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, a budowany był bardzo krótko, bo budowany był właściwie przez rok, czyli dwudziesty dziewiąty rok, a w roku trzydziestym była aranżacja wnętrz. trzydziestego grudnia zamek był gotowy i już mógł przejść w ręce pana prezydenta Ignacego Mościckiego.
No czyli teraz śladami pierwszego prezydenta, który tutaj zamieszkał, Ignacego Mościckiego, proszę Państwa.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Zwiedzanie rezydencji prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej rozpoczynamy od miejsca najbardziej charakterystycznego. Nie wiem, pani Bogumiło, czy także najważniejszego.
Tak, to jest pokój reprezentacyjny. W tym pokoju zwyczajowo nasi gospodarze prezydenci spotykają się ze swoimi gośćmi. My go nazywamy salonem Pronaszki, choć tak naprawdę według projektu pana profesora Adolfa Szyszko-Bohusza ten pokój nazwany był werandą ze względu na piękne połączenie z tarasem zamkowym, który dzisiaj jest zasypany śniegiem.
I także tutaj chciałam zapytać o wyposażenie, o meble, które się znajdują. Co jest autentyczne?
Autentyczne są wszystkie meble w stylu Bauhausu, czyli te, które Państwo widzicie z tych charakterystycznych chromowanych rur. W trzydziestym roku, kiedy pierwszy raz pan prezydent Mościcki w trzydziestym pierwszym roku w styczniu tutaj wchodził, troszeczkę wyglądały inaczej, ponieważ plusz na tych wszystkich fotelikach miał kolor szary, bo Pronaszko to przede wszystkim styl Bauhausu i Pronaszko miał ulubiony swój kolor, właśnie ten kolor szarości, co widać na przykład też na portrecie, który wprawdzie namalował jego brat, ale te szarości są charakterystyczne dla obu braci Pronaszków. Dzisiaj mamy kolor pluszu zielony, bo musicie Państwo pamiętać, że generalny remont rezydencji był w latach dwa tysiące trzeci dwa tysiące czwarty i wtedy konserwatorzy zabytku no, wymienili ten kolor. On się tu pięknie wkomponował w całość, ale już nie jest to ta autentyczna szarość.
To miejsce jest i miejscem reprezentacyjnym, i miejscem dla zwiedzających, ale także użytkowym. Są tutaj jakieś ważne spotkania, jakie były?
E, tak, no w tym miejscu gościliśmy wiele znakomitych osobistości. W tym pokoju gościliśmy aż dwóch prezydentów Ukrainy. E, tutaj był pan prezydent Łotwy, tutaj była para królewska Belgii, e, tutaj też byli premierzy. Tutaj odbywały się obrady Grupy Wyszehradzkiej dwukrotnie. W dwa tysiące piątym roku przewodniczył pan prezydent Aleksander Kwaśniewski, a w dwa tysiące trzynastym roku przewodniczył pan Bronisław Komorowski. Tutaj też są wszystkie spotkania obecnego pana prezydenta Andrzeja Dudy.
Czyli I tylko jak rozumiem, jeżeli jest tu prezydent Rzeczypospolitej Polskiej obecnie urzędujący, to automatycznie to miejsce jest zamknięte dla zwiedzających i korzysta sobie wtedy tutaj.
Z reguły tak. Z reguły tak.
Ja bym jeszcze chciała o tych odwiedzinach ostatnich. Kto jadł śniadanie z panem prezydentem Andrzejem Dudą przy tym słynnym stole, który właśnie pokazujemy?
Proszę panią, tutaj byli zaproszenia nasza kadra naszych skoczków narciarskich na czele z Kamilem Stochem, no i mieszkańcem Wisły, panem Piotrem Żyłą. Tutaj właśnie było spotkanie z panem prezydentem i w holu można zobaczyć taką koszulkę naszej reprezentacji z podpisami wszystkich naszych skoczków, która została wręczona panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie.
A kto zapoczątkował tę tradycję zwiedzania tego miejsca, otwartości dla, no, dla Polaków, dla tych, którzy chcą zobaczyć, jak mieszka prezydent?
Z historii to pan prezydent Ignacy Mościcki. Pan prezydent Mościcki, jak wyjeżdżał z Wisły, to zawsze mówił: otwórzcie drzwi, pokazujcie to wszystkim, i młodym, i starszym, żeby widzieli, że Polska może być też krajem bardzo nowoczesnym i postępowym. I to zostało zachowane i z tego się cieszymy, bo turyści mogą przychodzić, zwiedzać, oglądać, no i zapoznać się z, z rezydencją.
Czy często zwiedzają to miejsce?
Proszę panią, zwiedzanie jest od środy do soboty, więc codziennie przewodnicy dyżurują i codziennie grupy mogą wchodzić do zamku. No i tych zwiedzań, tych, tego zainteresowania jest coraz, coraz więcej, także my się też z tego cieszymy.
Jeżeli chodzi o prezydentów, to którzy z obecnych tutaj najczęściej bywali, bywają?
To znaczy ja powiem z historii tak, pan prezydent Ignacy Mościcki. <laughs>
Dyplomatycznie.
No to już jest taka, taka, dla niego to była taka reguła, która, która już się sprawdziła. No luty, jestem w Wiśle, jestem na nartach, we wrześniu czy w październiku przyjeżdżam na polowania i wtedy gojni organizowali te polowania dla pana prezydenta. A pozostali prezydenci przyjeżdżają. Ja myślę, że rezydencja ma taki swój klimat, taką wspaniałą atmosferę. Zresztą widzieliście państwo okolice też, miejsce, że wszystkim się tu chyba bardzo dobrze przebywa.
Ja tylko pytam, bo gdyby ktoś z Państwa z nas chciałby być prawie prezydentem, to też ma taką możliwość, to znaczy zamieszkać tutaj. Są apartamenty również dla, dla turystów.
Ja panu odpowiem tak trochę żartem. Kiedyś oprowadzałam taką małą dziewczynkę, chodziła przy mnie sześcioletnią. I kiedy wychodziliśmy z zamku, to mówi tak: proszę panią, a ja zostanę prezydentem i będę tutaj mieszkać. <laughs> Więc myślę, że już od tych najmłodszych lat, jeśli pan marzy, marzenia się spełniają, więc może, może tu pana kiedyś spotkamy.
Ja nie, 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 absolutnie.
Mówiliśmy o otwartości tego miejsca, ale jednak są komnaty niedostępne absolutnie. To są komnaty, w których przebywają obecni, obecny prezydent i to jest tak zwane pierwsze piętro wyłączone ze zwiedzania. Tam nie zaglądamy.
Tak, to jest, to są prywatne apartamenty pary prezydenckiej i myślę, że to trzeba uszanować, bo jak do nas przychodzą goście, to też nie za bardzo chcemy, żeby nam do sypialni <laughs> zaglądali, więc, więc są to prywatne apartamenty.
Sponsorem programu był Cyfrowy Polsat, dostawca dekodera EvoBox P V R i aplikacji mobilnej Cyfrowy Polsat Go.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu P Z U, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.